Cześć kochani, tutaj Mari Mari. Dotarła do mnie kolejna przesyłka. Odpakowałam sobie, bo nie była taka reprezentacyjna, że powiem, te pudełko. Trochę swoje przeszła. Tu mam taki prześliczny magnesik. Tutaj karteczka. Od kogo wy już wiecie. Z okazji Świąt Bożego Narodzenia składamy serdeczne życzenia zdrowia, spokojnych, pogodnych świąt. Niech te wyjątkowe będą pełne radości, uśmiechu, wzajemnej życzliwości. Życzy Monisia Drapie i Szaleństwo Gier. Na kanał Moniki i Sebastiana serdecznie zapraszam. Dziękuję za przesyłkę. Wiem, że moja przesyłka do Moniki dotarła. Mam tu jeszcze zdrapkę z numerkiem 12. Jak tu nic nie będzie, absolutnie nie ma się czym przejmować. Wam też życzę zdrowych i wesołych świąt. Raz jeszcze. Perła i księżyc. Kolejne symbole to gwiazda i klapki. No rozgwiazda w sumie, ale wiecie, o co chodzi, nie? I tak jak mówiłam, jak tu nic nie będzie, nie ma się absolutnie czym przejmować. To jest tylko zdrapka. Palma i płetwy. Liczy się pamięć, jak wiele razy powtarzam. Płetwy i palma, tak. Ośmiornica, słońce. No, zdrapałam meduzę, dobra, to nie to. Może tam to też jeszcze będzie. Tutaj jeszcze palma. Słońce, ośmiornica. Ok. Kolejne to delfin i skrzynia. Następne kwiat i Neptun. Kolejne dwa symbole to syrenka i samolot. Fajna ta zdrapka. Lubię, chociaż bardziej Paradiso. No to jakąś mniej drapię, ale zasada ta sama. Syrena i samolot. O, tutaj właśnie gdzieś widziałam. Kolejne to trójząb i deska.
I przedostatnie dwa symbole, kotwica i shorty. Kotwica jest, shorty też, bo wszystko musi być. O tutaj. I ananas i kokos. Tu jeszcze kwiat, dobra. Ananas. No i to chyba na tyle. Chyba nic nie ma, ale tak jak mówiłem, Monicia się niczym nie przejmuj. Ja Ci dziękuję za pamięć, za te fajne dodatki. Zdrowych, wesołych świąt i też zostawcie dla Moniki i Sebastiana serduszka w komentarzu. Pa!